Dzisiejszym odcinku samo mięso. 10 najpotężniejszych nawyków, które mogą odmienić Twoje życie. Na podstawie badań, moich własnych doświadczeń oraz pracy z klientami. Nie będę Was przy tym zanudzał jakimiś cytatami z badań naukowych, ale postaram się położyć nacisk przede wszystkim na aspekt praktyczny każdego z wymienionych nawyków. Zachęcam Cię do wysłuchania tego podcastu do końca, ponieważ któryś z tych nawyków może Cię zainspirować do zmiany i do tego, aby go wdrożyć w swoje życie, a na pewno nie pożałujesz. Całą listę podzieliłem na dwie części. W tym tygodniu będą numery 10 do 6, a w następnym tygodniu będą 5 do 1. Także pamiętaj, żeby odsłuchać kolejny odcinek za tydzień. Jeszcze gwoli przypomnienia, ja nazywam się Piotr Raźny, jestem certyfikowanym coachem, miłośnikiem psychologii i rozwoju osobistego. Miejsce 10. Utrzymywanie porządku. Anna zawsze była bałaganiarą. Kiedy jednak postanowiła sprzątać regularnie, nie tylko zauważyła poprawę swojego nastroju, ale również zaczęła być bardziej produktywna w swojej pracy. To brzmi jak żart albo wielkie zaskoczenie, ale faktycznie badania pokazują, że czyste i zorganizowane otoczenie ma na nas bardzo pozytywny wpływ. Obniża poziom stresu i poprawia zdolność do koncentracji. I jest tutaj wiele tego dowodów. Jest nawet słynna książka Make Your Bed, która opowiada o radykalnych zmianach w życiu każdego z nas i to jest część pewnego przemówienia, które wygłosił jeden z emerytowanych oficerów marynarki wojennej do studentów w Stanach Zjednoczonych i on opowiada o tym, żeby ruszyć z miejsca i zacząć jakieś zmiany, należy najpierw pościelić swoje łóżko. Tak właśnie. I ja się pod tym bardzo podpisuję. Nie jestem miłośnikiem sprzątania, ale zauważyłem, że porządek na biurku i w ogóle w otoczeniu powoduje, że moje życie jest bardziej zorganizowane, łatwiej mi się wykonuje jakieś czynności, chociażby właśnie nagrywanie podcastów jest dużo prostsze i dużo szybciej siadam do tego, kiedy moje biurko jest zorganizowane. Tak samo jest w każdej innej pracy. Wiem, że są ludzie, którzy lubią tak zwany twórczy nieład, chaos, ale jednak badania wskazują, że w większości przypadków będzie on powodował duży poziom niepokoju i raczej odwodził nas od jakichś bardziej ambitnych zadań. Miejsce 9. Poranne wstawanie. Tomek, decydując się na wcześniejsze wstawanie, zyskał czas na poranne bieganie. To nie tylko poprawiło jego kondycję fizyczną, ale również wpłynęło pozytywnie na jego efektywność w pracy i nastrój tego dnia. Badania jednoznacznie pokazują, że poranne typy ludzi często wykazują się lepszymi wynikami w pracy oraz mają lepsze samopoczucie. No i ja akurat jestem osobą, która ma ten zegar biologiczny bardziej przesunięty na późniejsze godziny, ale naprawdę mogę to też potwierdzić, że jeżeli uda mi się Wstać i zacząć dzień wcześniej, on zupełnie inaczej wygląda. Jestem w stanie dużo więcej tego dnia zrobić. Ten dzień jest bardziej produktywny, pełny. Oczywiście są tego granice, ale nawet jedna godzina w dniu, która jest bardziej produktywna, ma znaczenie, a ta jedna godzina w dniu, kiedy wstajesz wcześniej, szczególnie w tygodniu, ma ogromne naprawdę znaczenie i ja to widzę po sobie. Też miałem klientów, którzy tym jednym nawykiem, porannym wstawaniem potrafili odmienić naprawdę swoją codzienność. Miejsce 8. Wdzięczność. Magda, zapisując codziennie 3 rzeczy, za które jest wdzięczna, szybko odkryła, że jej ogólny nastrój poprawił się i zaczęła dostrzegać więcej pozytywów w swoim życiu. Dokładnie. Wdzięczność jest czymś, co jest bardzo niedoceniane w naszej codzienności. Niewiele się o tym mówi, ale te dzienniki wdzięczności, które ludzie tworzą i zapisują, mają naprawdę ogromną moc. I to jest potężna siła, która powoduje, że ten nasz nastrój jest lepszy, ta codzienność jest inna, bo dostrzegamy wiele rzeczy, których na co dzień nie widzimy i naprawdę każdy ma jakieś powody, dla których jest wdzięczny. Niektórzy wstając w poniedziałek ubolewają nad tym, że muszą wstać i iść do pracy, a niektórzy są wdzięczni, że w ogóle mogą wstać. Także wszystko naprawdę jest kwestią perspektywy i to jest naprawdę ogromny i potężny mechanizm ku temu, żeby zapobiegać niezadowoleniu, stagnacji i takiemu ogólnemu przybiciu. Także polecam praktykowanie i naprawdę można zacząć od jednej rzeczy, za którą będziemy wdzięczni każdego dnia i to ma naprawdę niesamowite efekty. 7. Nauka nowych umiejętności. Jacek, ucząc się programowania, nie tylko zmienił swoją karierę, ale także zauważył poprawę w myśleniu logicznym i rozwiązywaniu problemów. Tak, nauka nowych rzeczy to jest wychodzenie ze strefy komfortu, co brzmi bardzo banalnie i jest oklepane, ale jednak nasz mózg potrzebuje bodźców zewnętrznych i co jakiś czas warto go stymulować. Dlatego polecam naukę nowych rzeczy. Nauka języków jest świetną rzeczą, bo to jest długotrwały proces. Nauka gry na instrumentach lub jakakolwiek nowa rzecz jest czymś, co pozwala nam się rozwijać i co stymuluje nasz mózg do powstawania nowych ścieżek neuronowych i zapobiega stagnacji i temu, abyśmy osiadali na przysłowiowych laurach i ten nasz organizm pobudzali. Oczywiście wszystko w granicach zdrowego rozsądku i w umiarze.
Miejsce szóste. Oszczędzanie pieniędzy. Ewa, zaczynając regularnie oszczędzać pieniądze, poczuła większą kontrolę nad swoim życiem finansowym, co znacznie zmniejszyło jej codzienny stres. Tak właśnie, regularne oszczędzanie pieniędzy przyczynia się do poczucia bezpieczeństwa finansowego, zmniejsza stres powiązany z brakiem pieniędzy, no i też powoduje, że unikamy pewnych konfliktów, szczególnie w relacjach. Oczywiście wiem, że w polskich warunkach nie jest to proste i łatwe, no ale żyjemy w czasach, w których ten poziom życia jest dużo lepszy niż to było jeszcze 20 lat temu, także myślę, że można próbować oszczędzać nawet niewielkie kwoty. Sporo też że pieniędzy wydajemy na niepotrzebne produkty, także warto rozważyć ten nawyk i naprawdę jakaś kwota, która zapewnia nam funkcjonowanie przez najbliższe tygodnie, a najlepiej miesiące, jest bardzo dobrym zabezpieczeniem i powoduje, że też czujemy się dużo bardziej bezpiecznie. Dzięki Ci za wysłuchanie pierwszej części z mojej listy potężnych, atomowych wręcz nawyków, które mogą odmienić Twoje życie. Za tydzień zapraszam Cię na kolejne wydanie i czekam na Twoje komentarze, opinie o tych nawykach. Możesz dołożyć swoje albo napisać, co uważasz jest równie istotne. Czekam na Wasze reakcje, komentarze, subskrypcje. Na koniec chciałbym jeszcze podkreślić bardzo mocno, że na tym kanale promuję rozwój osobisty i psychologię w taki zdrowy sposób. Także nie będę tutaj tobą manipulował i wmawiał ci, że przyswajając te nawyki staniesz się nagle Billem Gatesem, chociaż nie wiem, czy on jest szczęśliwy i czy jego życie wygląda tak, jak się ludziom wydaje, czy kimkolwiek innym. Są to bardzo fajne nawyki i reszta będzie w drugim odcinku, ale no, jest też wiele innych czynników istotnych w życiu, aby osiągnąć dobrostan i cele, które sobie zamierzyłeś. Pamiętaj o tym, że nie musisz być idealny, idealna, aby być wystarczająco dobrym. Cześć!